Cześć, tu Motorola Psychofan. Dzisiaj pogadamy o naprawdę mocnym graczu, o, o takim telefonie bezkompromisowym, praktycznie w każdym, w każdym z aspektów. Mowa tu oczywiście o Motorola Edge trzydzieści Pro, urządzeniu, które pokazało się już jakiś czas temu na rynku, natomiast teraz widzę, że zaczyna się pojawiać w ciekawych ofertach. Myślę, że warto Wam o nim trochę przypomnieć. Jeśli interesuje Was to urządzenie, zapraszam już teraz do oglądania filmu. Fakt, że Motorola nie szła tutaj na żadne kompromisy projektując to urządzenie, widać już w jego budowie, a mówiąc konkretniej w materiałach, jakie zostały do jego budowy użyte. Tutaj na pleckach macie szkło Corning Gorilla Glass piątej generacji, ekran O L E D owy z przodu, natomiast po kolei jak urządzenie jest zbudowane. To są takie gładkie plecki, fajnie się mienią. Niestety zbierają też odciski palców, jak, jak to szkło, no ale z drugiej strony umożliwiają na przykład bezprzewodowe ładowanie, która, które ten telefon posiada. Natomiast jak telefon jest zbudowany, jakie tutaj elementy wchodzą w skład tego, tej obudowy? No oczywiście z tyłu, zaczynając od plecków, pierwsze skrzypce grają aparaty, jak to dzisiaj w urządzeniach bywa. Tutaj dostajecie aparaty pięćdziesięciomegapikselowe i dwójeczka do rozmywania tła. pięćdziesiąt megapikseli główny jest wsparty optyczną stabilizacją obrazu, jest to OmniVision aparat, więc ta optyczna stabilizacja obrazu naprawdę dużo daje. No i drugi, ten pięćdziesięciomegapikselowy, to jest już szerokokątny oraz do makro, też świetnie się w tych zastosowaniach sprawdzi. Tutaj widzicie obok oczek macie diody doświetlające, podwójną diodę doświetlającą i mikrofon. Ten telefon jest wyposażony również w funkcję audio zoom, tak jak w telefonie, z którego nagrywam, czyli Motorola Moto G sto, w której ta funkcja zadebiu-, zadebiutowała. Plecki są tak przyjemnie zaoblone, tak jak to kiedyś Motorola w swoich urządzeniach robiła. Dzięki temu urządzenie bardzo przyjemnie leży w dłoni, mimo swoich e, słusznych e, rozmiarów. Natomiast co mamy tutaj e, na dole? Na dole macie gniazdo na karty SIM, jest to dual SIM, macie U S B typu C, macie pierwszy głośnik i tuż obok niego jest mikrofon. Drugi głośnik znajdziemy oczywiście tutaj na górze, pewnie słabo będzie to widać.
Tak, ciężko będzie to pokazać. O, teraz widać. Jest to ten głośnik, który służy też za słuchawkę. I teraz trzymając telefon ekranem do siebie, po jego prawej stronie co mamy? Tutaj się znalazły przyciski. Jest to przycisk tutaj włącz, wyłącz, który jest też przyciskiem od razu linii, czytnikiem linii papilarnych. I mamy tutaj przyciski głośności, ciszej, głośniej. Bardzo prosto, dwa przyciski, bardzo ładnie też widzicie wkomponowane tutaj w tą obudowę. Na drugim boku nie ma kompletnie nic. Jest to pusty, pusty ten bok. No i tutaj mamy na górze kolejny mikrofon. I to właściwie tyle, tak? O dole już, o dole już powiedziałem. Jeśli chodzi o ekran, ekran oczywiście O L E D owy. Za chwilę o nim powiem troszeczkę więcej. Macie wbudowane oczko aparatu, takie tutaj, tak jak widać, taka mała dziurka. Ramki powiedzmy znośne, aczkolwiek sama Motorola już też pokazywała mniejsze w swoich urządzeniach, natomiast tutaj nie razi to jakoś mnie szczególnie w oczy. Podsumowując, już na pierwszy rzut oka to urządzenie wygląda na urządzenie premium i takie też, takie też jest. A teraz przejdziemy sobie do dalszej części. Ok, zaczynamy sobie od tego, czyli od ekranu. Jest to ekran zbudowany w technologii P O L E D, czyli O L E D owy. Mamy sześć przecinek siedem dziesiątych cala przekątną. Ekran jest też dość, urządzenie, urządzenie samo w sobie jest też, też dość y, szerokie. Natomiast jakie parametry kolejne tego ekranu? No, odświeżanie do stu czterdziestu czterech herców możecie sobie ten ekran podnieść, jego szybkość odświeżania. Oczywiście możecie o tym decydować. Jest to Full H D ekran, ale bardzo, bardzo dobrej jakości, o świetnych kątach widzenia. Postaram się to pokazać na, nawet na takich jakichś ekstremalnych kątach, tak jak widzicie. Bardzo fajne są kolory, zresztą o kolorach możecie tutaj decydować, o nasyceniu kolorów możecie tutaj decydować w ustawieniu samego, samego wyświetlacza. Jak przejdziecie do ustawień, pójdziecie sobie do wyświetlacza, to ustawień wyświetlacza, no to macie kolory. No i tutaj mamy do wyboru opcje czy naturalne, czy nasycone. Do tego jeszcze w obu opcjach możecie temperaturę, o temperaturze nasycenia też, czy temperaturze kolorów też decydować. Także bardzo fajnie można sobie to ustawić, więc jak ktoś lubi chłodne kolory, przesuwa ten suwak na lewo, jak tak jak ja robię troszkę cieplejsze, no to może sobie przesunąć troszeczkę w prawo, żeby żeby te ekrany były, ekran, te barwy na ekranie były nieco cieplejsze. Ekran ma też, jak widzicie, oczko aparatu wbudowane, malutka taka kropka, no malutkie to oczko, bardzo takie przyjemne to jest. Ramki, no powiedzmy, że znośne, tak to powiem, nie kują mnie jakoś specjalnie w oczy. Natomiast ekran ogólnie jest mocną stroną tego urządzenia. Docenicie szczególnie przy oglądaniu wideo, o czym też za chwilę, za chwilę powiem. Podsumowując, ekran sześć przecinek siedem cala, Full H D, sto czterdzieści cztery herce odświeżania O L E D, bardzo fajny element tego urządzenia. Kolejnym istotnym dla mnie aspektem przy testowaniu telefonów jest, jest ich zdolność do odtwarzania multimediów, czy to muzyki, czy, czy wideo. Jeśli chodzi o Motorola Edge trzydzieści Pro, no to szukam, szukam ustawień dźwięku, żeby Wam powiedzieć tak, Dolby Atmos. Macie do wyboru właśnie kilka opcji, możecie sobie zmieniać ustawienia dźwięku, przypisywać je do połączonych przez Bluetootha, czy, czy, czy na jack, na, przepraszam, na U S B typu C urządzeń, bo to też rozpozna urządzenie. Gra bardzo, bardzo przyzwoicie. Co prawda byłem zaskoczony, że E trzydzieści Neo zagrał troszeczkę lepiej od niego, natomiast ten już naprawdę robi robotę. No głośniki stereo, słuchajcie, kiedyś w recenzji chyba, tak, w recenzji słyszałem takie zdanie, że każde głośniki stereo będą lepsze niż, lepsze niż jakikolwiek mono, więc no to jest prawda, no po prostu czy gry, czy, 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 czy oglądanie filmów, czy, em, czy słuchanie muzyki, no będzie dużo przyjemniejsze na takim urządzeniu dzięki tym e, głośnikom e, stereo, więc e, dźwięk bardzo na plus. Ekran i e, oglądanie filmów, świetna sprawa. Słuchajcie, to odświeżanie i ta, ta jakość tego ekranu powoduje, że oglądanie filmów, nie wiem, w podróży na przykład, no to jest bardzo, bardzo przyjemne, to trzeba powiedzieć wprost. Urządzenie sobie po prostu świetnie radzi. No i do tego te parametry, które to ma tam w środku, że, te, że nieważne co tam się w tle dzieje, ten film będzie leciał i nam niczym nie zakłóci, nic nam nie zakłóci oglądania tego seansu. Także multimedialnie to urządzenie jest po prostu genialne. To jeśli szukacie urządzenia dla siebie odnośnie multimediów, to jak najbardziej. Bardzo podobnie jest, jakby w tym samym tonie wypowiem się o możliwościach urządzeń podłączanych na Bluetootha. Podłącza się błyskawicznie, ma bardzo dobry zasięg. Robiłem swój standardowy test dwupoziomowego mieszkania bez zająknięcia. Działa, ani razu nie przerwał, także tutaj też jest jak najbardziej, jak najbardziej na plus. A teraz przejdziemy sobie do kolejnej części recenzji.
Czas teraz na to, na ten element, w którym ten telefon będzie błyszczał najbardziej, czyli performance. No słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt sześć wbudowanej pamięci, dwanaście giga RAMu, Snapdragon osiem pierwszej generacji. No te jakby parametry mówią same za siebie. Do tego grafika, już tutaj pod, podpatrzę, jest to Adreno siedemset trzydzieści, czyli absolutny top, y, zwłaszcza w momencie, kiedy ten telefon wychodził, nawet nadal dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, bardzo, bardzo, bardzo silne podzespoły. Na co one się przedkładają? No, na to, że ten telefon przy normalnym zastosowaniu Wam nie chrupnie, nie ma mowy w ogóle o tym, żeby coś się z nim, żeby coś się z nim zadziało. Tak, w zastosowaniu do rozrywki, czyli wspomniane już wcześniej przeze mnie multimedia, ale również gry. Testowałem na tym telefonie czy Asfalt, czy Formułę jeden, jak wiecie, w którą namiętnie grywam, czy strzelanki. Nie zaciął mi się. Przy tych strzelankach, gdzie jest first shooter, ten, gdzie, gdzie zacięcie powoduje, że już jest po grze, ani razu nie chrupnął. Świetnie się na tym grało. Dodatkowo od Motorola dostajecie ten Game Time, czyli ten soft wspierający waszą rozgrywkę, gdzie możecie wyłączyć sobie powiadomienia, wyłączyć przychodzące połączenia, podkręcić procesor na czas rozgrywki, żeby non-stop był na najwyższych parametrach. Także tutaj do gier jak najbardziej. Jeśli potrzebujecie więcej RAMu, to o trzy giga możecie zrobić RAM boosta, czyli zwiększyć tą, wirtualnie zwiększyć ten pamięć, pamięć RAM. Ja tego nie robiłem, nie poczułem ani razu takiej potrzeby, mówiąc szczerze. Więc w grach świetnie się ten telefon sprawdza. Biznesowo, słuchajcie, Ready for, który jest tutaj i parametry, które ma ten telefon, Ready for jest dostępny i przewodowo, i bezprzewodowo, powoduje, że po podłączeniu klawiatury i myszy to się zamienia w komputer o bardzo, bardzo wysokiej mocy obliczeniowej. Możecie naprawdę wiele na tym urządzeniu zrobić i to poddaje w wątpliwość konieczność posiadania laptopa, także też pamiętajcie, pamiętajcie o tym, o tym fakcie. Podsumowując, performance to jest najmocniejsza strona tego urządzenia. Jest to absolutny top. Telefon, który, którego parametry dzisiaj no po prostu są jakoś już dzisiaj absurdalne dla mnie. Natomiast super, że technologia jakby idzie w tą stronę i możemy z takich urządzeń korzystać. Także jeśli szukacie mocnego gracza, który udźwignie jakąś ekstremalną wielozadaniowość, polecam.
Nierozerwalnie jakby z działalnością, z działaniem urządzenia, z performancem, nierozerwalnie z tym wiąże się to, co siedzi tam w środku, czyli jak długo możemy sobie pozwolić na działanie na takich wysokich obrotach, czyli bateria. Tutaj Motorola jest trochę niewolnikiem własnej doskonałości, ponieważ ona nas przyzwyczaiła do standardu pięć tysięcy miliamperogodzin, a przypominam batery Monstery, czyli Moto G w wersji Power, gdzie tam sześć tysięcy miliamperogodzin było, tak jak chociażby też w Moto G sześćdziesiąt ostatnio. Więc tutaj Motorola pokazała, że umie w baterię, jak to się mówi. Dodatkowo z bateriami łączy się nierozerwalnie technologia ładowania, turbocharging w przypadku Motorola. I teraz tak jak Motorola podeszła, tak jak w poprzednich telefonach, urządzeniach, stara się balansować szybkość ładowania versus czas jakby pracy tej baterii, jakby jak na długo ona starczy. Dlatego z tym telefonem dostajecie ładowarkę sześćdziesiąt osiem watów. Bardzo szybko telefon się ładuje. Na moich socialach, socialach znajdziecie grafikę, gdzie umieściłem, jak szybko się ten telefon ładuje. I to jest naprawdę przyzwoity czas. Jeśli chodzi o ładowanie, to tu warto wspomnieć, że jest to jedno z niewielu urządzeń Motorola, które umożliwia ładowanie bezprzewodowe i chyba dzisiaj jedyne, które umożliwia ładowanie zwrotne. E, możecie e, też ładować inne urządzenia tym telefonem, takie na przykład słuchawki bezprzewodowe, taką opcję ten telefon posiada. Także, a sam czas pracy baterii, no to dwa dni spokojnie to urządzenie mi uciągnęło. Oczywiście ubiję je w jeden dzień. Te cztery tysiące osiemset miliamperogodzin, które tutaj jest, jeśli włączę grę wymagającą, to ja ubiję ten telefon w jeden dzień. To nie jest Moto G Power, gdzie tam się naprawdę starałem ubić i nie udało mi się. Tutaj jest to do zrobienia, natomiast jeśli używacie ten telefon do takich normalnych zastosowań, gdzie też mówimy o biznesowych, multimedialnych, takich naprawdę normalnych zastosowaniach, no to ten telefon spokojnie sobie też, też daje radę przez dwa dni, to nie, nie powinniście mieć żadnego, żadnego problemu z, nie wiem, z jakimś zbyt częstym ładowaniem go. Także podsumowując, bateria tego telefonu na zdecydowany plus. Tutaj patrzę sobie jeszcze na opcje związane z baterią, bo tutaj widziałem, um, aha, jest to opcja związana z, ładowaniem zwrotnym, czyli musicie wejść sobie w baterię, udostępnianie energii i włączyć, i wtedy um, pojawia się taki, taka grafika, słuchajcie, y, która mówi o tym ładowaniu zwrotnym, że możecie to e, przeprowadzić. Wiedziałem, że jest jakaś właśnie taka opcja, którą, y, której wcześniej nie widziałem. Właśnie dotyczy to tego e, ładowania. Jest też to zoptymalizowanie, zoptymalizowane ładowanie, e, czyli coś, co spowoduje, że no, bateria dłużej wytrzyma. To jest tak, że na początku szybko to idzie, tam potem sobie trochę zwalnia. Jeśli to wyłączycie, no to już w ogóle jest turbo wtedy ładowanie bardzo szybkie. Ja to pozostawiam włączone jakby dlatego, żeby, no, żeby ta bateria jak najdłużej, jak najdłużej działała. Także podsumowując, źródło energii tego telefonu to jest też jego mocna strona, zwłaszcza że jako jedno z niewielu umożliwia dostarczenie energii bezprzewodowo, a również ładowanie zwrotne, czyli ładowanie urządzeń zewnętrznych. Pamiętam, że kiedy odbierałem Motorola Edge trzydzieści Pro do testów i słuchałem o tym, co mówili nam tam na premierze przedstawiciele Motorola, obiecałem sobie, że wspomnę Wam osobno o tym cacuszku, czyli o ładowarce, którą dostajecie razem z telefonem w pudełku. Tak, Motorola nadal ładowarki daje w swoich urządzeniach. Tak jak już powiedziałem, sześćdziesiąt osiem watów ładowania, przekłada się to na bardzo szybkie ładowanie tych prawie pięciu tysięcy miliamperogodzin w telefonie. Ale tak wielka moc, tak duża moc, bo wiemy, że już dzisiaj są większe, wielka to przesada, ale tak duża moc i taka szybkość ładowania, no nierozerwalnie łączy się z temperaturą. I żeby zaradzić temu zjawisku, żeby ta ładowarka się nie przegrzewała jakoś niebezpiecznie, słuchajcie, to urządzenie ma w sobie dedykowany system chłodzenia autonomiczny, dedykowany tutaj e, oczywiście do tej ładowarki. Ona ma w sobie jakiś wbudowany system chłodzenia, jakkolwiek kosmicznie by to nie brzmiało. Dobra, teraz przejdziemy sobie, słuchajcie, do tego, na co sporo z Was czeka, bardzo duża część z Was. Do tego, czyli do aparatów, jak się spisują te urządzenia tutaj, jak i to oczywiście tutaj z przodu tego urządzenia. Dla przypomnienia, z tyłu dostajecie oczko główne OmniVision pięćdziesiąt megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu. Ono jest wsparte szerokokątnym obiektywem chyba Samsunga pięćdziesięciomegapikselowym też. I do tego dostajecie dwójeczkę standardowo do rozmywania tła.
Jest, przy nagrywaniu filmu jest opcja audio zoom, stąd ten mikrofon tutaj. Na przedzie dostajemy sześćdziesiąt megapikseli wbudowany aparat. Jak to się przekłada na zdjęcia, jak to się przekłada na możliwości, bo tutaj przypominam o, o parametrach tego urządzenia. A więc telefon nagrywa filmy do rozdzielczości osiem K. Przy czym w rozdzielczości osiem K nagracie tylko trzydzieści klatek, tak, tylko trzydzieści klatek i te trzydzieści klatek będzie, będzie pozbawione stabilizacji e, obrazu, dokładnie. Natomiast w cztery K, zarówno w sześćdziesięciu, jak i w trzydziestu klatkach ta stabilizacja elektroniczna będzie. To warto o tym, o tym pamiętać. Sample z tego telefonu z wideo już wiem, że umieściłem na kanale jakiś czas temu, dawno temu były umieszczone na kanale, polecam sobie tam, tam zajrzeć. W Full H D oczywiście macie opcję sześćdziesięciu klatek ze stabilizacją, to jak najbardziej wtedy, wtedy działa. Jest jeszcze jedna opcja tutaj, jest to H D R dziesięć plus. Jak przełączam się na H D R dziesięć plus, to automatycznie telefon zrzuca się do trzydziestu klatek, do rozdzielczości cztery K i nadal jest stabilizowany, więc to jest jakby dodatkowa opcja nagrywania w takim, takiego zaawa-, taki zaawansowany tryb poprawiający jakość tych zdjęć, no ale to już tylko wtedy trzydzieści, trzydzieści klatek. Jeśli chodzi o zdjęcia, słuchajcie, jakie tutaj mamy możliwości? No, warto by powiedzieć, że pełne. W zdjęciach mamy tak, oczywiście jest portret, jest tryb Pro, są filtry na żywo, jak najbardziej. Do tego mamy, do tego mamy kolor spotowy, nocne zdjęcia, ruchome zdjęcia, wycinek zdjęcia, panoramę, ultra resolution, czyli pełna rozdzielczość, mamy podwójny zapis na zdjęciach, więc to macie do dyspozycji. Zdjęcie portretowe jak najbardziej. Jeśli chodzi o dodatkowe jakieś opcje wideo, no to jest podwójny zapis też na wideo, jak najbardziej. Jest film poklatkowy, jest zwolnione tempo i również w wideo jest kolor spotowy z tego co, z tego co, co widzę. Także możliwości jest tutaj mnóstwo. Przełączam się na selfie teraz, żeby zobaczyć, czy tu się coś nowego pojawiło. E, tak, tutaj też mogę się przerzucić na zdjęcie portretowe, jak najbardziej.
Tak, i to właściwie tyle. Jeśli chodzi o zdjęcie z przedniej kamery, z przedniej kamery, to już Wam mówię, jak wygląda tutaj zabawa. Macie oczywiście flash, czyli ekran Wam błyśnie. Macie wykrywanie uśmiechu, robienie zdjęcia po podniesieniu ręki. Macie automatyczny H D R, aktywne zdjęcia, których nigdy chyba nie używam, upiększanie twarzy, które mam wyłączone. No i jest też opcja automatycznych nocnych zdjęć, bo to się pojawiło w sofcie tam po jakimś update'cie, zdaje się. Więc o tym, o tym warto, warto pamiętać. Więc takie są ustawienia, jeśli chodzi o selfie. Podsumowując, jak to wszystko się ma do jakości zdjęć i filmów? No, filmy, tak jak powiedziałem, możecie obejrzeć sami na moim kanale. Bardzo y, przyzwoita jakość. Na mnie wrażenie zrobiło to duże. Audio zoom super też tutaj działa. Y, natomiast odnośnie jakości zdjęć, y, no to teraz polecimy sobie przykładami, żeby za dużo o tym nie mówić. Mam nadzieję, że zdjęcia, które przed chwilą poleciały, które zrobiłem tym telefonem, dały Wam wyobrażenie tego, jakie możliwości daje ten setup tutaj fotograficzny na, w Motorola Edge trzydzieści, trzydzieści Pro. Czas na małe podsumowanie. Czy ja ten telefon polecam? Tak. Nadal w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku polecam go z czystym sumieniem, zwłaszcza że teraz jego ceny będą się robiły bardziej atrakcyjne. Dostajecie w tej cenie, w tych, w tych pieniądzach dostajecie bardzo wciąż atrakcyjne urządzenie o performance'ie naprawdę top ciągle, z najmocniejszym procesorem, dwanaście giga ramu, z bardzo dobrą baterią, z szybkim ładowaniem, ładowaniem też bezprzewodowym, jak i zwrotnym, to jako dodatkowe feature'y. Urządzenie, które z powodzeniem zastąpi Wam komputer, urządzenie, które z powodzeniem zastąpi konsolę do gier, które będzie urządzeniem do streamowania wideo też, czyli zastąpi jakiś odtwarzacz wideo, będzie urządzeniem do odtwarzania muzyki, tak samo ono dzięki głośnikom stereo, jak i Dzięki bezproblemowym połączeniom z głośnikami na Bluetootha. Jest to urządzenie nieuznające kompromisów, pięknie wyglądające, zbudowane z materiałów premium. Śmiało mogę powiedzieć, że jest to najlepszy telefon od Motorola, jaki do tej pory trzymałem w ręku. Także serdecznie go polecam, a Was zachęcam do śledzenia kanału, bo wkrótce kolejne urządzenia. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.